Siemanko wszystkim. Dzisiaj taki krótki, specjalny materiał na temat mojego kanału. Zobaczycie garść przydatnych informacji, a także powiem wam, z jakiej gry niedługo rozpocznę tutaj serię i kiedy ona będzie. Gdy wejdziecie sobie na kanał i klikniecie w zakładkę informacje, to pojawiły się tutaj dwie rzeczy, mianowicie idąc od dołu specyfikacja komputera, do której oczywiście was zachęcam, jeżeli chcecie wiedzieć, na czym konkretnie sobie tutaj nagrywam, oraz plan odcinków i to teraz szerzej nieco omówię. W poniedziałki należy spodziewać się odcinków z waszej chyba ulubionej serii, mianowicie z kopalni, czyli z mapy Yukon Valley. Jest to mapa poświęcona kopalni, także jeżeli wejdziecie sobie w wideo, no to oczywiście tutaj będziecie mieli wiele, ma- wiele filmów, na przykład wytapiam złoto i tak dalej, i tak dalej, szalony transport, także śmiało możecie sobie to tutaj obejrzeć. We wtorki będziemy sobie grali w grę F jeden, czyli na przykład będziemy sobie robić naszą karierę właśnie w tej grze, także co wtorek spodziewajcie się jednego odcinka z tej gry. W środę będzie odcinek z farminga, tematyczny odcinek z farminga, czyli w zależności od tego, co się wydarzy, to to się właśnie pojawi. Na przykład to jest dobry pomysł, żeby wrzucić odcinek na temat ModHuba, jakiś poradnik, jakieś ciekawostki, coś takiego, także w środę będzie tutaj jakaś tematyczna seria z farminga, w zależności od tego, co się wydarzy. W czwartek, moi drodzy, znowu będziemy sobie grali w kopalni, także dwa odcinki waszej ulubionej serii teraz na kanale przez najbliższy czas będą się pojawiać. I moi drodzy, bębenki, proszę, w piątek będzie premiera nowej serii, mianowicie Cities Skylines. Jest to seria, e, która dopiero jest planowana, która dopiero się pojawi. Będzie to kolejna gra na kanale, także w tym momencie będą trzy duże tytuły, które będę pokazywał. Cities Skylines, Symulator Miasta. Będzie to nagrywane zarówno w formie poradników, jak i w formie takiego luźnego grania. Na pewno zamierzam przygotować poradnik po prostu od zera do milionera, dlatego że jest to gra, w której dość łatwo zbankrutować, ale to już o tym zobaczycie odcinki w najbliższym czasie. Pierwszy będzie w piątek. W sobotę, moi drodzy, będzie seria z farminga typy graczy, która się sukcesywnie pojawia od ostatniego miesiąca. W zeszłą sobotę pojawił się czwarty odcinek tej serii. Swoją drogą naprawdę, naprawdę oglądacie te odcinki bardzo, bardzo długo i bardzo dużo, za co wam serdecznie dziękuję. Także typy graczy zostają w sobotę i w niedzielę, podobnie jak w środę, będzie to tematyczny odcinek, najprawdopodobniej z naciskiem na jakieś ciekawostki, jakieś fakty, na przykład top dziesięć ciekawostek na mapie Brzozówka. To było opublikowane w zeszłą niedzielę. I teraz, moi drodzy, tak, jeżeli jeszcze czegoś nie oglądaliście, to koniecznie wejdźcie sobie w zakładkę wideo, zobaczcie, czego jeszcze tu nie widzieliście, dlatego że pojawia się bardzo, bardzo dużo różnych filmów.
Oprócz tego, co ja tutaj wyszczególniłem, co ja tutaj napisałem, jeżeli na przykład Giants opublikuje jakieś ważne fact sheety, ważne informacje, albo po prostu chce zrobić live'a, to niezależnie od planu odcinków może się pojawić drugi odcinek tego samego dnia, także warto zostawić suba koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nic was nie ominęło. Zapraszam was również na naszego Discorda, ponieważ tutaj jest już prawie czterysta osób i naprawdę na tym Discordzie sporo się dzieje. Wszystkie informacje na temat live'ów zawsze publikowane są na Discordzie, także tam macie informacje z pierwszej ręki, a jeżeli lubicie moje shorty, no to zapraszam was na TikToka, również tam pojawiają się ciekawe czasem filmiki. Jeżeli chcecie skorzystać z promocyjnych linków do ciekawych kursów, no to macie tutaj oczywiście linki, także zapraszam was do tego, żebyście sobie kliknęli. Jeśli natomiast chodzi o playlisty, tutaj również możecie sobie wbić po to, że, żeby po prostu zobaczyć pewne odcinki ułożone tematycznie. Na przykład jeżeli nie widziałeś jeszcze niczego z kopalni, no to odpalasz sobie playlistę i możesz sobie to wszystko obejrzeć. Padła, padają pytania na przykład na temat Space Flight Simulator albo innych gier typu Freeways czy D S J. Odpowiem na to już w tym materiale. Seria z D S J jest w tym momencie zakończona, nie planuję powrotu do D S J-ów w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o Freeways, zobaczymy, jak to będzie wyglądać pod kątem Cities Skylines. Myślę, że jeszcze we Freeways sobie kiedyś zagramy. Podobnie w Space Flight Simulator, jednak w najbliższym czasie zamierzam skupić się właśnie na tych trzech tytułach, które są tutaj wyszczególnione, także mam nadzieję, że Wam się to podoba. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, ciekawostki, no to oczywiście dajcie znać w komentarzu. No i do zobaczenia, więc, więc widzimy się w kolejnym filmie. Jeśli dobrze pamiętam, ten film, który teraz nagrywam, powinien być opublikowany, moi drodzy, w czwartek, także spodziewajcie się jeszcze filmu z kopalni tego samego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!